To dla siebie. Co powiedziałaś? Sorki, e, ale to ty powiedziałaś po swoim pierwszym pokazie. Nie idź za modą. Rób, co kochasz. To do mnie przemówiło. Więc gdy projektowałam zimowe stroje dla całego królestwa... Szkoły! E, e, nazywamy Farelwajhaj królestwem, ale to jest zdecydowanie szkoła. E, e... Naprzód tęczę! Jakiś jaki świeży styl. Jak na to wpadłaś? On. Gotta stay calm and remember who you are. There's a reason you've come this far when there's nothing there, getting nowhere. But you got something to prove. You only need to keep up with you. Take a deep breath and clear your mind. Gotta make room for those beautiful. Te piżamówki nawet dla mnie są mega wyzwaniem. I mogłam do nich podejść zupełnie inaczej. Przypomniałaś mi, czemu projektowanie mnie inspiruje. Dziękuję. Pff, to ty pierwsza mnie natchnęłaś. Rainbow World wcale nie traci blasku. To wina tęczoklaczy i jej skoków przez portale. Ale jak? Bez błyskoczaru? Nie wiem, ale to jasne, że musimy ją złapać, zanim otworzy kolejny portal. This is serious, her biggest challenge yet. If we don't catch her, it's gonna be a mess. Wait up, slow down, come back. We're not horses around. Can't let her get away, she needs to be caught. She's jumping horse. widzieć, pani Wright, że nasze siostry chcą zepsuć talent show. Eee... Oh! Uh, witaj w Rainbow High! Cześć! Oh, cześć. Proszę, zajmijcie miejsca na niezwykły występ Amethyst i Daisy, czyli BFF Bob. <tryk> Feels like another world. There's always something new. Confident and colorful in everything we do. It's raining diamonds. Look how we're shining. It's a Chyba musimy tam iść. Dokąd? To koniec, yy, to znaczy początek tej tęczy. No i co teraz? Nie przeciśniemy się. Dosyć! Musicie działać razem, by to naprawić. Słyszycie?

na śnieżną bitwę, więc zaraz będą ją miały. Widziałyście ten błyskoczar? Jeśli go usuniemy, będzie po nich. A wtedy uwolnimy Kirę. <tryk> The world from the battle. Dlaczego portal się zamyka? No bo się zamyka! <laughs> o, musimy lecieć już dalej! <śmiech> <śmiech> o nie! I co my zrobimy? <laughs> nie wiem, ale wyglądamy bajecznie, prawda? Oh. <laughs>